Witam Was po długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kilkunastu zagadnieniom związanym z zarządzaniem projektami. Do dzieła. Estimation. Estimation. Co po prostu oznacza estymację projektową, funkcjonalną, podawaną w story pointach, rozmiarach koszulek S, M, L i tak dalej, czy też godzinach. Milestone. Milestone. W dosłownym tłumaczeniu jest to po prostu kamień milowy. W projektach oznacza definicję pewnych punktów kontrolnych, które ustalane są podczas projektu. Na przykład funkcjonalność A, B oraz C będą skończone do 10 listopada, a D, E i F do 1 stycznia i tak dalej. Stakeholder. Stakeholder. Interesariusz, udziałowiec. Process. Process w wymowie brytyjskiej oraz process. Process w amerykańskiej. Oznacza nie mniej, nie więcej jak proces. RESOURCE. RESOURCE, czyli po prostu zasób. Ludzki, finansowy bądź też surowcowy. Contingency plan. Contingency plan to po prostu plan ewentualny, alternatywny, na wypadek, gdyby plan A się nie powiódł. QUALITY ASSURANCE. QUALITY ASSURANCE to gwarancja jakości stosowana w celu upewnienia się, że projekt spełnia założenia, nie ma błędów i jest gotowy do wydania dla klienta. SWOT ANALYSIS. SWOT ANALYSIS. Analiza SWOT jest elementem planowania strategicznego. Określa ona mocne strony, słabości, okazje oraz zagrożenia dla projektu. Strengths. Strengths, czyli mocne strony. WEAKNESSES. WEAKNESSES, czyli słabe strony w projekcie.
Następnym elementem, tak jak wcześniej wspomniałem, jest opportunities. Opportunities, czyli po prostu szanse, okazje, możliwości strategiczne bądź też projektowe. Threats. Threats to coś, czego nie lubimy, czyli po prostu zagrożenia, które mogą pojawić się w trakcie naszego projektu. Waterfall. Waterfall. Wodospad, model wodospadowy. Projekt dzielony jest w nim na fazy, które następują jedna po drugiej. Analiza, projektowanie, implementacja, testowanie itd. W przypadku popełnienia błędu w jednej z wcześniejszych faz, wracamy do niej, poprawiamy i jedziemy dalej. Agile. Agile, czyli zwinny. Tutaj w przeciwieństwie do waterfall mamy do czynienia z iteracyjnym podejściem przystosowanym projektem. W ten sposób zyskujemy elastyczność i prostotę wprowadzania zmian. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. W następnym przyjrzymy się słownictwu związanemu z DevOps. Jak zawsze zachęcam Was do subskrypcji, żebyście po prostu nie przegapili kolejnych epizodów. Udanego weekendu i do zobaczenia.